Sztuka. Czym jest sztuka? Sztuką jest twórczość, obrazy i rzeźba. Sztuką jest poezja i muzyka. Sztuką jest piękno przyrody, nieskalanej przyrody. Sztuką są pory roku, biel zimy i zieleń lata, barwy wiosny i jesieni. Sztuką są słońca, wschody i zachody. Sztuką jest wieczorne niebo obsypane brokatem z gwiazd. Sztuką jest uczucie zwane miłością. Sztuką jest kochać i być kochanym. Sztuką jest wiara i nadzieja, cierpliwość i skromność. Sztuką jest milczenie, gdy na ustach tyle słów. Sztuką jest sama sztuka.